Ja słyszałem, y, Jelonek z Żerkowa, że ty mnie tam y, y, pomawiasz, opowiadasz o mnie jakieś niestworzone rzeczy. Czym mnie pomawiasz? No i ten. Ja muszę coś na to odpowiedzieć i ten. No, no, no. Bo ty, Jelonek, właśnie zaśpiewam ci piosenkę może. I tym, że jelonki jelenią po świecie jelonek. I że yy, się jelonki cieszą, że kota powieszą jelonek. I wiesz co, wiesz co to jest? Chuj, chuj, chuj. Wiesz co to jest? Chuj, chuj, chuj. Najpierw chuj, potem chuj i chuj. Chuj, chuj, chuj. To jest właśnie. No i ten. Yy, no, wiesz, yy, ten. Bo ja na to mówię torbochify z rokitki, nie? I tak o. Ty sobie lepiej tam yy, uważaj, Jelonek, wiesz co? Bo yy, ten. Yy, twoja siostrzyczka, nie? Już ty w portfelku u niej tam masz nabrane, nie? I dalej sobie nabierasz. No to lepiej sobie uważaj. Już yy, ten. Już tu legendy o tym yy, twojej siostrzyczki portfelku tutaj krążą. Wiesz? No i jeszcze w, u drugiej siostrzyczki na Bali też masz nabrane, a tam na razie w urazie jest. No i te, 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 no i te, te, te pedałki, tak, tutaj właśnie. No, no, to, to, to. Jelonek z Żerkowa to.